Cześć kochani, kochane, witam Was serdecznie i zapraszam do filmiku, w którym będziemy mówić o brwiach. Mam tutaj Carę Delevigne, czyli dziewczynę, modelkę, która chyba tak trochę, może nie zapoczątkowała, ale ugruntowała na pewno trend na duże, pełne, włochate brwi. Także tak, na początku tego filmiku pokazałam Wam to, jak moje brwi wyglądały jakiś czas temu i to, jak wyglądają teraz. Ja mam dosyć, sama w sobie mam dosyć, że tak powiem, włochate brwi. Znaczy nie są bardzo gęste, nie są bardzo grube, ale rosną mi bardzo, bardzo szeroko, właściwie odtąd tutaj aż dotąd, także, ale moi bracia też tak mają, także mamy takie szerokie brwi, znaczy szeroko rosnące, aczkolwiek takie rzadkie, no nie wiem, takie brwi po prostu. No i oczywiście ja zawsze sobie regulowałam brwi, czasem u kosmetyczki, czasem robiłam sobie to sama. Dla mnie nie ma problemu to, żeby sobie samemu wyrywać brwi pensetą, co jest plusem, ale też przekleństwem, bo czasami nieopatrznie można wyrwać kilka włosów za dużo, a kilka włosków w przypadku brwi robi wielką różnicę, zaufajcie mi. Także tak, w zeszłym roku, bodajże w kwietniu zaczęłam używać odżywki do rzęs i to było Revita Lash. I ta odżywka przyniosła, jeżeli chodzi o rzęsy, ogromne, rewelacyjne rezultaty. Mam gdzieś filmik o tej odżywce, to Wam tutaj podlinkuję pod filmikiem, jak zawsze. By the way, jestem strasznie żółta na tym filmie i nie jestem normalnie taka żółta. Tamta ściana jest biała, a nie żółta. Nie potrafię wyregulować tych kolorów, ale musicie mi wybaczyć. Mówimy o brwiach, a nie o żółtej skórze dzisiaj. Ale także zaczęłam używać tej odżywki Revita Lash w kwietniu zeszłego roku. Wciąż ją mam, wciąż jej używam na rzęsy i jest naprawdę super. I potem zaczęłam jej używać trochę też na brwi. Te brwi niby rosły takie fajniejsze, ale były strasznie dziwne, bo one nie były gęstsze, tylko te włoski, które już miałam, one były takie długie, takie po prostu pojedyncze, długie i tak przestałam je stosować. I kiedy nakręciłam filmik o tej odżywce Revita Lash, wiele z Was mnie jakby powiedziało mi, że jest też taka fajna polska odżywka, która się nazywa 4 Long Lashes. Takie coś, 4 Long Lashes. Jest wersja do rzęs, taka właśnie z takim pędzelkiem jak Revita Lash, z takim samym pędzelkiem, ale jest też wersja do brwi. No i ja tak z ciekawości zakupiłam tę wersję do brwi. Ona tutaj przychodzi z taką gąbeczką, tą gąbeczką po prostu smarujemy sobie brwi co wieczór. No i powiem Wam, że rezultaty były widoczne powiedzmy po 3 miesiącach. Po 3 miesiącach brwi naprawdę zmieniły się nie do poznania, były jeszcze gęstsze niż mam teraz, niż to było na filmiku. Teraz mam trochę brwi umalowane, bardzo delikatnie, ale są umalowane.
I co więcej, zrobiły się bardzo, bardzo czarne, bardzo ciemne te brwi, także na to też zwróćcie uwagę, zwłaszcza jeżeli macie jasne brwi, to naprawdę nie używałam henny od bodajże pół roku, w ogóle nie miałam henny żadnej na brwiach i bardzo, bardzo się przyciemniły. Teraz są trochę jaśniejsze, bo używałam samoopalacza do twarzy, a to troszeczkę porozjaśniło mi, tak zrudziało mi te brwi. Ale ogólnie ta odżywka niesamowicie działa na porost, na jakby zagęszczenie, na wydłużenie się tych brwi, po prostu jest ich bardzo, bardzo dużo. Jedna tylko zasada, jeżeli zapuszczamy brwi, to jest taka zasada najważniejsza, najbardziej kluczowa, ale też najtrudniejsza. Przez ten czas, kiedy używamy tej odżywki, przez te trzy pierwsze miesiące nie dotykajcie brwi pensetą. Po prostu ich nie regulujcie, nie wyrywajcie, nie róbcie z nimi absolutnie nic. <laughs> To jest bardzo mądra rada, którą gdzieś usłyszałam, która wydaje się taka no wiadomo, że nie będę sobie wyrywać brwi, będę tylko wyrywać to, co mi rośnie w złym miejscu, ale nie, w ogóle nie dotykajcie naprawdę w ogóle brwi pensetą, <clears throat> bo chcąc, nie chcąc, wyrywając te brwi, wyrywamy je w tych, jakby zawsze wyrywamy to samo, jakby w tych samych miejscach i czasami nieopatrznie wyrwiemy tych brwi za dużo, więc zaufajcie mi, przez te 3 miesiące w ogóle nie używajcie pensety zero. I zacznijcie używać jakiejś odżywki do rzęs. Jak mówię, ja używam 4 Long Lashes i jest rewelacyjna, ale wiem, że wielu osobom pomaga też zwykły, na przykład olejek rycynowy, smarowanie sobie nim brwi. Są też różne inne odżywki do brwi, także polecam Wam te 3 miesiące, ale nie dotykajcie po prostu brwi pensetą, bo Wam się wydaje, nam się wydaje, mnie też się wydaje i wydawało, że wyrywałam tylko te brwi, które były, tylko te włoski, które były naprawdę niepotrzebne. A tak naprawdę smarowałam to, wyrywałam te brwi, smarowałam tą odżywką, wyrywałam te brwi, to było takie trochę bez sensu. I dopiero w momencie, jak naprawdę przestałam wyrywać te włoski, to różnica była niesamowita. Oczywiście na początku będziemy przerażone i nie będziemy się mogły przyzwyczaić i będzie nam się wydawało, że mamy dżdżownicę i McDonald'sa znaczek zamiast brwi i mamy włochate bestie. Ale to jest wszystko do przeżycia, bo oczywiście kiedy rosną te pojedyncze włoski w złych miejscach, to jest takie dziwne. Ale potem zaczyna tych włosków wyrastać coraz więcej i naprawdę powstaje nam nowa, to dosłownie nowa linia rzęs. Nie wiem, czy tam na tamtych filmach było widoczne, że jak ja miałam strasznie wyskubane te brwi i dla mnie te brwi wtedy nie były jakieś takie strasznie dziwne. Dopiero teraz, jak patrzę z perspektywy czasu, to widzę, wow, to miałam wyskubane coś, a nie brwi. Także po prostu polecam Wam jakąś odżywkę, akurat mam tę, ale można każdej innej absolutnie użyć, albo olejku na przykład rycynowego. Zostawić te brwi w świętym spokoju na bite 3 miesiące, po prostu ich nie dotykać absolutnie. Można na ten czas sobie po prostu kupić taką maskarę przeźroczystą i starać się je wyczesywać w jednym miejscu. Można je oczywiście dorysowywać i tak dalej, i tak dalej. Dajcie po prostu święty spokój na 3 miesiące i zobaczcie po prostu, jaka będzie ogromna, ogromna różnica, zwłaszcza jeżeli używacie jakiejś odżywki.
Co jeszcze może Wam pomóc ogólnie na porost brwi, porost rzęs, ale też porost włosów? Na pewno siemię lniane i jakby albo jedzenie jakby oleju z siemienia lnianego, albo używanie, albo jedzenie jakby samych nasionek, które można zagotować i następnego dnia wypić, albo wypić kleiki. Są różne metody jedzenia jakby siemienia lnianego. Polecam sobie o nim poczytać, bo według niektórych osób może mieć bardzo szkodliwe działanie. Ja w to nie wierzę. Według niektórych osób ma bardzo też pozytywne działanie. Ja bardziej się ku temu przychylam i sama osobiście codziennie właściwie jem siemię lniane, także to Wam polecam, ale też picie drożdży, wiem, że wiele dziewczyn robi, po prostu pije drożdże takie surowe i to też niesamowicie wpływa na porost włosów, brwi i rzęs, ale ponoć też może powodować wysypy na twarzy, także to polecam Wam pogooglować i poczytać. Ja zanim sięgnęłabym po takie specyfiki tabletkowe na porost włosów, brwi, rzęs, paznokci, to właśnie sięgnęłabym po coś naturalnego typu drożdże i siemię lniane, bo wiem, że to naprawdę, naprawdę działa. No i po prostu odżywki i po prostu tych brwi nie dotykać przez 3 miesiące. To jest najlepsza rada, jaką usłyszałam i bardzo Wam polecam. Po prostu przez te 3 miesiące nie dotykać. Codziennie wieczorem smarować odżywką. Trochę cierpliwości, bo to jednak to nie jest, no jest tak, że jak paznokcie, że nam się przez dwa tygodnie, przez miesiąc regeneruje. To są jednak brwi i rzęsy, to jest coś, co potrzebuje z tych 3 miesięcy tak czasu operacyjnego, żeby wrócić do swojej poprzedniej formy. Także zapraszam do eksperymentowania. Może spodoba Wam się nowa wersja Was z grubszymi brwiami. Ja się nie spodziewałam po sobie, że kiedyś będę miała takie włochate brwi, no ale są i je lubię i jest fajnie. Także to tyle. Mam nadzieję, że filmik do czegoś Wam się oczywiście przyda. Nie było tutaj jakichś niesamowitych odkrywczych rad, tylko taka jedna złota mądrość, która no według mnie naprawdę niewyrwanie brwi przez 3 miesiące to jest coś, co zmieniło całkowicie moje życie. No i odżywki, no wybaczcie, że nie mam żadnych złotych środków, ale nie jestem czarodziejką z księżyca z Sailor Moon. Mówię tylko to, co uważam, że według mnie się sprawdziło. Także zaczynam bredzić bez sensu, czas zakończyć ten filmik. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, czy Wy zapuszczacie brwi, czego używacie, czy macie może jakieś odżywki albo jakieś domowe sposoby, żeby przywrócić im ich, wiecie, gąsienicowatość, o. <laughs> Także dajcie mi znać, zapraszam do lajkowania, do udostępniania oczywiście i do subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia znowu. Pa! Cześć kochani, kochane, witam Was serdecznie i zapraszam w filmiku jeszcze raz.
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!